Wyrocznia.
Nie, Bunia mnie zabije.
Znów dobrał się do zapasów.
Szybko, bo ucieknie! Nie udawaj, nie słyszałam, żeby ktoś tak głośno chrapał.
Kiepski aktor.
Co? Ojej, chyba się zdrzemnąłem.
A co ci się śniło? Małpy?
Tami znowu wykradałeś jedzenie.
Nie, Buniu, słowo.
Słuchaj, Tami, tego już za wiele. Próbowaliśmy ci wytłumaczyć, że to niezdrowe i dlatego założyliśmy alarm.
Byłem głodny.
Jesteś coraz grubszy.
Po prostu mam grube kości.
Tak, coraz grubsze. Ubranie na tobie caska.
Od dzisiaj będziesz na diecie.
To wcale nie jest mi potrzebne.
Mówiłeś coś?
Dziękuję. Chwileczkę. Nie teraz. Stop! Po naradzie! Odłożyć! A teraz zaczynamy. Gdzie posiałem łapkę szczura, mój talizman? Szybko, stańcie na głowie, żeby odczynić urok! A, znalazłem. Bez talizmanu z narady byłyby nici. No dobra, wracać do stołu. A teraz, bando gnuśnych gamoniów, mam do was tylko jedno małe pytanko. Dlaczego zamek Dunwyn nie jest mój? Miałem wprost genialny plan. Dowodziłem jak Mars. Odpowiesz mi ty?
Odpowiedzieć? Spytaj wyrocznie.
Spytaj wyrocznie. Wyrocznia? Czyżbyście mi proponowali tę staroświecką bzdurę?
My, ogry, wasza miłomściwość, korzystamy z niej od setek lat. Jak złoży się jej dar, odpowie na pytanie i nie zawiedzie.
Skoro jest taka genialna, czemu nie korzystacie z jej usług?
Nie umiemy wymyślić pytania.
Za to ja mam ich mnóstwo. Jutro o świcie wyruszamy do wyroczni.
Jutro o świcie.
Ciacha były pycha, żałuj, że jesteś na diecie, całujemy Sunny i Kabi. O, poszukam gdzie indziej.
Znaleźliśmy wszystkie twoje kryjówki.
Tak, zauważyłem.
Wiesz, Tami, doskonale cię rozumiem. W końcu nawet wielkie gumisie lubiły sobie podjeść.
Tak.